Witam, witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co jem przed, a także po treningu. No i pomiędzy posiłkami zrobimy oczywiście fajny trening. Fajny trening, a dzisiaj będą to plecy i mój zestaw ćwiczeń, jakie wykonuję teraz na masie. Do wykonania tego dania będzie potrzebny kurczak, a także ryż. Danie to oczywiście kulturystyczny klasyk, kurczak, ryż, oliwa z oliwek. Kurczaka kroimy starannie na małe kawałeczki. Jestem głodny, więc im mniejszy kawałek, tym usmaży się szybciej. Mam go tutaj w całej paczce sześćset dwadzieścia gram, więc dzieląc na pół, bo mam dwa pojedyncze fileciki, będzie to trzysta gram na ten posiłek. sześćdziesiąt gram białka, sto pięćdziesiąt gram ryżu. Dzisiaj akurat w woreczku, bo w przedwojennej panice w Biedronce wszystkie kilogramowe paczki zostały wyprzedane, więc został mi tylko ten, ale ogólnie staram się jeść tego naturalnie sypanego, żeby niepotrzebnie nie gotować tego plastiku i go nie spożywać. Tak rozdrobnionego kurczaka wrzucamy na patelnię. No i taki właśnie posiłeczek u mnie wchodzi. sto pięćdziesiąt gram ryżu, trzysta gram mięsa, troszkę oliwy, ketchup i sporo soli u mnie. No to sporo to nie jest oczywiście pół torebki, tylko tak, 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 tak. To taka dosyć fajna porcja. Przed treningiem warto użyć jej nieco więcej. Dzięki temu no, mięsień pompuje się fajnie, ja wiadomo, pompa to fajne uczucie. No i też większy napływ odżywczych składników do naszych mięśni, więc na pewno im to się przydaje. Jeśli chodzi o posiłki przed treningiem, ja spożywam go najczęściej godzinę, półtorej godziny przed treningiem, aby nie czuć się głodnym, ani nie czuć się też przejedzonym. Przed treningiem warto jest korzystać z źródeł jak najlżejszych. Ja dlatego wybieram ryż, czasami zdarza się to u mnie białko, ryba, nawet jogurt skyr też bardzo leciutko u mnie wchodzi i też go sobie czasami przed treningiem używam. Ogólnie ograniczam się do kilku produktów, które najlepiej toleruję i dlatego ich używam w wyporach okołotreningowych.
A few moments later.
I was born to find the light. This is my odyssey.
I jesteśmy na siłowni, tak jak mówiłem, dzisiaj robię plecy, a raczej robimy, bo jesteście tutaj do towarzystwa. Już wam pokażę, jakie mamy ćwiczenia. Dzisiaj mamy pull dwa, więc mój trening wygląda następująco. Pół sztanga, podciąganie neutral, wiosło końcem sztangi w fajnym wariancie, ściąganie fałki, wiosło hantlą na ławkach. Do tego, kurde, wyglądam jak kurczak, jak to tak stoję. O, teraz lepiej. Potem ściąganie drążka na prostych rękach, ale zamiast tego robię szruksy, wznosy na tył, liny na tył i jeszcze smyrniemy biceps. Ze dziewięćdziesiąt kilogramów tutaj robię dwie serie od pięciu do ośmiu powtórzeń, ale oczywiście celuję w wyższą liczbę, czyli osiem. W tamtym tygodniu osiemdziesiąt pięć, więc pięć kilogramów progresu w tak dużych wielostawowych ćwiczeniach jak najbardziej. Potem jeszcze jedna seryjka z mniejszym ciężarem, z mniejszym, z mniejszym ciężarem, z większą ilością powtórzeń, dokładniejszych powtórzeń, bo na piętnaście ruchów, więc jedziemy. Muza gra, szyba trzeszczy, patrzcie. <laughs> No i dwie najbardziej siłowe seryjki mam już zrobione. Drugie ćwiczenie zrobiłem pomyłkę, mówiłem, że będzie podciąganie neutralnym, ale nie ma podciągania neutralnym, bo przecież niedawno w planie zmieniłem na ściąganie drążka za karku jako drugie ćwiczenie. Więc teraz właśnie je będziemy robić.
Cienko. Tutaj właśnie dostałem taki malutki zbieram jak zawsze. Dla całej załogi Kabali.
W ściąganiu drążka za karku ważne jest, aby wyczuć maksymalnie pracę łopatek. W ruchu do góry starać się ją wysunąć do zewnątrz, a w ruchu na dół ją z powrotem wrócić do środka. I to mamy już skończone. Teraz robimy kolejne ćwiczenie. Ściąganie wyciągu górnego V do klatki. I ja to zazwyczaj robiłem e, tak, że mocno rozciągałem do przodu i w pionie dopięcie. A dzisiaj mam zamiar spróbować tak to robi Jordan Peters, czyli jest pochylony mocno do tyłu i w taki sposób cały czas w tej samej pozycji właśnie przyciąga do siebie wyciąg. Tylko że on to robi na, na V-ce też, więc tak właśnie mam zamiar próbować, bo ten gość jest <laughs> naprawdę gościem, którego warto śledzić. Raz, że ogrom wiedzy, jeśli chodzi o odżywianie, kulturystykę, to biznes jakiegoś zrobił, to naprawdę coś niesamowitego. Takie osoby naprawdę warto śledzić, które mają i połączenie teorii, a także praktyki. Bo moim zdaniem nie warto tak całkowicie wierzyć teoretykom, bo często zdarza się tak, że jednak praktyka jest zgoła inna od teorii. Dlatego połączenie praktyki z teorią jest najlepszym rozwiązaniem i właśnie dlatego dzisiaj spróbuję wykonać taki sam ruch. Ciekawy ruch. Ja zrobiłem to delikatnie inaczej, że pozwalam sobie nieco wypchać ciężar do przodu, ale to, co mogę powiedzieć, to na pewno jest to bardzo dobre ćwiczenie na sam dół najszerszych. Bo od samego początku właśnie, jeszcze jak zrotowałem łokieć do środka, to bardzo mocno czułem właśnie dół najszerszego i przy takiej wersji też pozostanę, bo u mnie ten dół jest bardzo słaby i trzeba go w końcu poprawić. A ten kawałek, który teraz, no pewnie wielu trenujących, a także lubiących hardstyle zna, totalny rozpierdalacz treningowy. Moc nieograniczona.
Ok, to ćwiczenie wygląda następująco. Sztanga, półsztanga, dokładnie taka sama jak przedtem w wiosłowaniu końcem sztangi. Tutaj mam teraz pięćdziesiąt kilogramów, dwie serie od ośmiu do dziesięciu powtórzeń, trzecia od dwunastu do piętnastu, a ćwiczenie wygląda w następujący sposób. Dawniej to ćwiczenie robiłem również tak, już nie, o, tak chyba robiłem, że miałem tak i po prostu sobie wiosłowałem wzdłuż ciała. Teraz robię to mając sztangę tutaj na poprzek, łapię sobie na końcu mocny chwyt, druga ręka nie ćwicząca pełni mi pełni rolę stabilizatora, łapię się za kolano na prostych plecach, wyprost do góry i mocne ruchy wiosłowania. Nie jest to najprostsze ćwiczenie, ani także najlżejsze, ale gwarantuję Wam, że, że warto wykonać taki właśnie wariant, chociażby spróbować, bo naprawdę spełnia swoją funkcję i najszerszy, czworoboczny, szczególnie czworoboczny, grubość bardzo mocno dzięki temu ćwiczeniu zyskuje. Mocny ruch rozciągający w dół i mocne dopięcie. I teraz piąte już ćwiczenie na plecy, czyli wiosłowanie hantelkami leżąc. No wybaczcie za nieco zmęczenia, ale po tych ćwiczeniach już no można było się delikatnie zmęczyć. Teraz tutaj mamy trzy seryjki ponownie, no i potem to co najlepsze, szruksy, aby kaptury były wielkie. Oj, trochę za duży skos. O, jeśli macie ławeczkę i brakuje wam skosu, to wystarczy kawałeczek drewna i można sobie zrobić takie połowiczne skosy. Przydaje się bardzo. Rozciągnięcie i u góry dopięcie. I seryjka wychodzi do końca. Też dzisiaj rozmawiałem ze znajomym. No i taki temat był i właśnie ja powiedziałem o siłowni, że siłownia, kurczę, ćwiczę dziesięć lat już na siłowni, ponad dziesięć lat i cały czas coś nowego, cały czas jakieś nowe ruchy, nowe czucia. No to jest właśnie to, co się w siłowni też może podobać, to co ta siłownia daje. Poza tym, że wiadomo, sylwetka się poprawia, mięśnie rosną, siła rośnie. Też bardzo fajnym aspektem treningu siłowego jest to, że również się głowa dzięki temu rozwija, poprawia się samodyscyplina, regularność, przede wszystkim regularność, żeby robić te treningi, trzymać te posiłki i te właśnie kroki no, sprawiają, że to przekłada się w bardzo mocnym stopniu też na no, realne życie. Cały czas właśnie proces rozwoju, proces uczenia, jakieś nowe metody, sprawdzanie co działa, co nie działa. No tutaj lepiej nie bać się nowych rzeczy, no wszędzie zresztą, w każdej dyscyplinie, w każdym aspekcie życia No nie wolno się bać nowych rzeczy, bo jednak jak się człowiek boi nowych rzeczy, boi nowych doświadczeń, stoi się w miejscu, a tak to się czegoś spróbuje i wtedy można się dopiero przekonać, czy to jest dobre, czy to służy, czy jednak lepiej to sobie odpuścić. Ale no, trzeba spróbować, dlatego teraz kolejna seria, aby spróbować, czy to ćwiczenie dobrze wchodzi na plecy. Ja już po treningu, niestety, ale bateria po szruksach padła, nie miałem naładowanych bateryjek, więc na filmie ominęło Was przyciąganie linek wyciągu górnego, a także wznosy na tył barku w opadzie tułowia i uginanie ze sztangą stojąc. Ale to następnym razem jeszcze na pewno. Zobaczcie, a teraz robimy posiłek szybki, smaczny, słodki, potreningowy. I tak, to jest naprawdę bardzo szybki posiłek, ale jednocześnie bardzo smaczny. Mamy tutaj całą pakę jogurtu skyr naturalnego, gdzie w takiej porcji, w tej buteleczce, no w, tej, w, tym, w tym opakowaniu jest zero gram tłuszczu, dwanaście gram węgli i czterdzieści gram białka. I do tego dosypuję sobie, a raczej to wsypuję do shakera, w którym mam miarkę białka, czyli dwadzieścia gram białka, plus to mam sześćdziesiąt gram białka, sto pięćdziesiąt gram ryżu, sto dwadzieścia gram węgli i równe zero gram tłuszczu. On ma właśnie, patrzcie, jaką fajną galaretowatą konsystencję, więc fajnie się nadaje do takich posiłeczków. Wystarczy, oj, nieładnie tak to wyszło, wystarczy bez blendowania całość dokładnie wymieszać i wychodzi taki fajny, jakby to nazwać, mus o smaku czekolady, bo takie o smaku mam białko. Całość na ryż. Wygląda to, jak sami widzicie, obłędnie, więc nic, tylko się zajadać. Ja sobie to tak wszystko dokładnie mieszam i taki posiłeczek naprawdę w szybki i smaczny sposób wchodzi.